Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam, jak zmienić naszego maila na stronie Facebook. Więc następująco wchodzimy na facebook kropka com. Następnie otwieramy tutaj odnośniki po naszej prawej stronie w prawym górnym rogu. No i wchodzimy w ustawienia. W ustawieniach ogólnych tutaj, jak widzimy, są podane nasze dane, czyli imię, nazwisko, nazwa użytkownika oraz kontakt i na tym kontakcie się skupimy, więc wchodzimy tutaj w kontakt, w edytuj. No i jak widzimy, mamy nasz główny adres e-mail. E, tutaj poniżej e, pod spodem mamy odnośnik do dodaj adres e-mail bądź numer telefonu, więc wchodzimy w to. No i wpisujemy nasz e-mail, który chcielibyśmy tutaj e, zawrzeć jako nasz drugi e-mail bądź jako adres e, ten główny, e, który za chwilę będziemy mogli sobie ustawić. Więc wpisujemy e, ten e-mail, który byśmy go chcieli. W moim przypadku to jest taki e-mail. Jak widzimy, dostajemy tutaj informację, e, wiadomość została wysłana na adres e-mail e, w celu potwierdzenia, że jest to prawidłowy e, właśnie adres. Więc e, to możemy na razie zamknąć. No i wchodzimy sobie na naszą stronę e, Gmaila. W, w moim przypadku Gmaila, oczywiście jeżeli u Was adres e-mail jest podany z innej strony, wchodzicie na swoją e, stronę z adresem e-mail, przychodzi nam tutaj wiadomość od Facebooka, no i potwierdź, potwierdź, że adres e-mail należy do Ciebie, może zostać wyświetlony e, monit e, o wpisanie <clears throat> tego kodu potwierdzającego. W razie czego e, ja skopiuję sobie ten kod, natomiast naciskamy potwierdź. Zapisano zmiany, e, jak widzimy, tamtą stronę facebookową już możemy wyłączyć, no i mamy tutaj e, dwa adresy e-mail. E, Jak widzimy, możemy teraz sobie ustawić ten adres e-mail jako główny. Po zapisaniu zmian będziemy mogli go, ten adres, który wcześniej mieliśmy jako ustawiony jako główny, będziemy mogli skasować. Ja natomiast zostaję przy tym adresie e-mail, a Wy już zrobicie, jak będziecie chcieli. Więc ja bardzo dziękuję. No i zapraszam bardzo serdecznie do kolejnych poradników i pozdrawiam. Hej!